Po rocznej przerwie do MUKS-u Poznań wróciła Patrycja Klatt. Jaka była przyczyna takiej przerwy?
No, zdarzyła się kontuzja, tak w zasadzie rozwaliłam drugie kolano, czyli w przeciągu dwóch lat dwie ciężkie kontuzje. W zeszłym roku udało się zacząć sezon, niestety w grudniu znowu czekała mnie operacja i dlatego ta przerwa była tak długa. Teraz powoli wracam. Mam nadzieję, że już bez żadnych kontuzji i w zdrowiu.
Kolano już jest w pełni zdrowe, możesz do wszystkie ćwiczenia wykonywać? Czy jeszcze pewne psychiczne mm, hamulce masz?
Kolano jest w pełni zdrowe, natomiast lekarz i na rehabilitacji ludzie, którzy za mnie odpowiadają, jeszcze trochę mnie hamują ze względu na to, że mamy jeszcze chwilę czasu do, do startu ligi. Wszystko już mogę wykonywać, powoli wchodzę w kontakt na treningach, a w głowie generalnie nie mam jakby już o czym myśleć. Są dwa kolana po operacji, więc nawet nie mam zamiaru się zastanawiać, które, gdzie i w które miejsce postawię stopę, bo, bo to, to jest bez sensu. Mam nadzieję, że jak najmniej tych ograniczeń w głowie będzie.
U Ciebie się coś zmieniło? Ta sama pozycja, czy coś nowego się szykuje?
Nie, ta sama pozycja, przynajmniej z tego co wiem. Pewnie będę gdzieś tam e, w zależności e, grać, w zależności od tego, gdzie będę potrzebna, ale raczej bez większych zmian.
Te same koleżanki, kogoś poznałaś z, z poprzedniego pobytu, czy
Nie no, w zeszłym roku jak przyszłam, to poznałam już dziewczyny, raczej nie ma nikogo nowego, z Natalią też znałyśmy się z wcześniejszych lat, jak grałyśmy tutaj razem w Muksie, więc, więc nie, raczej wszystkie dziewczyny znam, a nawet jeśli ktoś by nowy doszedł, to, to zawsze się wkomponuje w zespół.
styl gry odpowiada Ci w MUKS-u? Taki oparty na defensywie na całym parkiecie, czy
No tak, ja zawsze gdzieś tam lubiłam bronić, tego byłam nauczona tutaj w Muksie od najmłodszych lat, więc i defensywa, i granie szybko, to gdzieś tam jest ten styl gry, którego nas uczyli i jak najbardziej jestem za.
jakie cele sobie zakładasz w tym najbliższym sezonie?
Dla siebie czy dla drużyny?
Dla siebie, dla siebie oczywiście.
Dla siebie zagrać sezon w zdrowiu. To jest najważniejsze dla mnie. Koszykarsko oczywiście jak najbardziej pomóc zespołowi, natomiast zdrowie jest najważniejsze.
Czy stać zespół na wygranie pierwszej ligi? Patrząc na składy innych drużyn?
Myślę, że myślę, że liga jest tak długa, jest tyle zespołów, jest tak nieobliczalna, że, że wszystko jest możliwe. Nie mówię tak, nie mówię nie.
Czy już zagrasz w tych pierwszych sparingowych meczach z Płockiem?
Nie, w tych pierwszych jeszcze nie. Jeszcze parę tygodni czeka mnie, znaczy do startu ligi tak naprawdę powoli wchodzę w kontakt na treningach i być może ostatni sparring przed startem zagram, ale to jeszcze nie jest pewne.
Czy na koniec twój powrót to jednocześnie otrzymujesz opaskę kapitana, czy?
Nie wiem, to już decyzja trenera, to się już okaże.